Zamienniki stosowane są jako alternatywne rozmiary opon, które można bezpiecznie montować w pojeździe. Zmieniają niektóre parametry jazdy, na przykład długość drogi hamowania, poprawiają wygląd auta poprzez większą średnicę felgi albo pomagają zaoszczędzić pieniądze. Opony o mniejszej średnicy są zazwyczaj o wiele tańsze. Producent pojazdu dopuszcza zmiany średnicy zewnętrznej opon w zakresie niecałych dwóch procent, w związku z czym, instalując felgi o większej średnicy, by zachować identyczną średnicę koła, musimy zmniejszyć profil opon. Przed dokonaniem zmian należy pamiętać, iż w większości przypadków stosowanie homologowanych rozmiarów opon to jedyna gwarancja zachowania parametrów trakcyjnych przewidzianych przez producenta. Większa średnica koła to poprawa przyczepności, a co za tym idzie krótsza droga hamowania na suchej drodze. Finalnie zależy to od zakresu wprowadzonych zmian w szerokości i profilu opony. Poprawia się także stabilność samochodu, zwłaszcza na zakrętach. Większe koła dają także możliwość zainstalowania większych tarcz hamulcowych i zacisków. Niestety lepsze właściwości jezdne pojawiają się kosztem większych oporów toczenia, czyli jednocześnie większego zużycia paliwa. Wzrasta też ryzyko uszkodzenia samej opony i felgi po wpadnięciu w dziurę. Niższa i szersza opona to większa powierzchnia styku opony z drogą, co zwiększa ryzyko wystąpienia zjawiska akwaplaningu na mokrej drodze. W przypadku zmniejszania średnicy felgi należy zwrócić uwagę na rozmiar tarcz i zacisków, czy pozwolą na montaż danego rozmiaru. Warto pamiętać również, że funkcjonowanie wszystkich systemów naszego auta będzie optymalne tylko w przypadku zachowania homologowanego przez producenta pojazdu rozmiaru felg i opon. Sprawdź, co jeszcze warto wiedzieć.